Siemanko, siemanko, witam was wszystkich, mordeczki, was bardzo serdecznie, z tej strony GRAPLAYGAME się kłania. To nowa gra u mnie na kanale, jak widzicie, Farming Simulator dwa tysiące trzynaście, przepraszam, jedenaście, coś mi się myli. Dobra, sobie wsiądziemy. Gdzie tu się zmienia kamerę, nie wiem, bo właśnie zakupiłem niedawno. Zobacz, fajna gra. No, gra fajna, fajna, fajna. Na pewno będzie nagrywana. Parę odcinków, jeśli chodzi, to z tej gry będzie też. By. Aha, okej. Może kamerę bym się musiał... Bym się musiał zmienić, nie wiem na jaką. To na taką może lepiej. O. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy. To baloty będziemy musieli robić, okej. Taka misja fajna dosyć. Trochę zboczyliśmy. Jak się tutaj się zmienia kamerę? Nie wiem, to tak. Nie wiem, jak się tu zmienia kamerę, moi drodzy. To więc nie zmienię, bo tą grę mam od niedawna. Właśnie w sumie ją dzisiaj zakupiłem dopiero. O. No i musimy sobie wycofać, tak mi się wydaje. Bo zobaczcie, nie wiedziemy tutaj. Czekajcie na inną kamerę, ty. Czy no. O. No i a czemu to pika, nie wiem. X. Aha, bo balot chciał wyjść. Bel. Bo bele słomy musimy. Aha, dobra.
Well. Nie, nie umiem jeszcze tak w tą grę grać, to więc... Tu jeszcze raz chyba będzie trzeba jechać. To za chwilę przejedziemy jeszcze raz. No, to za chwilę jeszcze tam przejdziemy jeszcze raz, tak mi się wydaje. O, Farming Simulator dwa tysiące trzynaście też będzie oczywiście nagrywany. Tu level drugi musi być, dobra. Za chwilę nam wyjdzie balon. Za chwilę nam wyjdzie balon. Czemu już nam nie chce wyjść? Przecież stoi nam tir. Przepraszam, no teraz ciągnik, tak się mówi. Bo tir to jest inny. <laughs> Może to wyłączyć trzeba? Nie wiem, jak my to zrobili. Czy nabrać? Dobra. To jedziemy jeszcze. No, teraz. Zapowiadam też, że posiadam już pełną wersję Ski Jump Deluxe yy, cztery, najnowszej wersji. To jest Ski Jump tej gier właśnie. Najnowszą wersję z tej serii. Ski Jump Deluxe, Deluxe Ski Jump dwa to znaczy, bo, bo jest nagrywana, no i będzie nagrywana yy, u mnie na kanale. Najbliższy odcinek w sobotę z tej gry. No wyświetleniami tak, no szału nie robi, ale, ale może być.
Szału nie robi, ale może być tam. Trochę ze skokami coś musi też być. Przecież czasy Adama Małysza były wtedy. Były to, więc musi być też coś ze skokami na kanale. Stwierdziłem. O. Pamię-, zachęcam to do obejrzenia poprzedniego od-, odcinka z Farming dwa tysiące Simulator dwa tysiące trzynaście, bo widzę, że wyświetleniami wam się podobał. Podobał. To więc to zachęcam do, do obejrzenia, bo dawno nie, po ten pierwszy mało miał wyświetleń, ale, ale ten drugi już więcej tobie, tam, tam z koszeniem tych, zbieraniem ziemniaków, sorry. Szybko to i... Czy, czy to też będzie level drugi musi być? O, tutaj nie musi być. No musi być, no ludzie. Czy będzie level drugi? Ile my już tego zrobiliśmy? Zobaczymy. Zobaczcie, no. Już pole nam się zapełnia troszeczkę. No w tym odcinku no już więcej balotów nie zrobimy prawdopodobnie, bo za pół minutki musimy kończyć. Jeśli chodzi o MUD Runner, to będzie nagrywany. Tak, jadę wszędzie. A tutaj... Dobrze, to ja myślę, że to był już na tyle. Ja mówię nara, siema, do widzenia mordy, do zobaczenia mordeczki, papa, pa, pozdro mordy.